Siemanko, z tej strony Szymon i dzisiaj gramy sobie w taką grę, która nazywa się, jak ona się nazywa? Police Car Offroad. Więc co będziemy sobie grać? Ja sobie tylko zmienię na szybko samochód. Samochód sobie zmienię, bo to jest taki dziwny. Ten mi się podoba. Więc nim sobie będziemy jeździć. I teraz będziemy mieć misję. Dobra. I po prostu będziemy sobie jeździć. To jest misja pierwsza, którą wykonałem już poza odcinkiem. Nie chcę syren. Dobra, jedziemy sobie. Oczywiście przepisowo, bo to przepis policji.
O 9 do
Dobra.
10.
Jedziemy na syrenach. Proszę mnie puścić.
Potem.
Tu jest zadanie, które już wykonałem, ale mogę wam pokazać, bo jest bardzo fajne.
Takiego.
Trzeba jechać. Tylko ten samochód jest taki wolny. Gościu. Ech. O, zrobiłem. To było mega szybkie. Tu była jakaś misja, tak? Więc są 3 gwiazdki. Tym samochodem to tak ciężko wykręcać. Co?
Szymon, czy ja ci pozwoliłam tableta wziąć o tej porze?
Już nagrywam. Sorki, bo mama przyszła i nagadała. Ale już mi poszła i możemy sobie jechać jeździć dalej. Dobra, kasadę. Kasadę. Gdzie jest kasady? Tam. Chętnie chętnie zobaczymy, co to jest kasady. Dobra, wyprzedzimy sobie ten samochód. Ale dopiero za zakręcie. Dobra. Oj.
Wyprzedzałem na trzeciego, ale to mnie nie obchodzi. A! Nie chcę tutaj. Chcę tam. Ale czy tam się w ogóle da wjechać? Nie chyba. Ale mamy misję. Ej, gościu! Wjechałbym.
Marek, twój telefon?
Przepraszam. Sorki. Dobra. Szybko, bo mamy uciekinierę do złapania. Pierwsza gwiazdka. To jest druga.
Takie pyk.
Nie, czemu ty jedziesz tutaj? Czemu ty, gościu, tutaj jedziesz? Przecież ja tu tylko setkę jadę, a tam 140. Dobra. Jak ja cię teraz robię? Jak ja cię teraz robię? O gościu, jak ja cię robię teraz? Ależ cię porobiłem, gościu. Ależ cię porobiłem. Pojedziemy sobie do tej czwórki. A pojedźmy sobie schodami. Kto mi zabroni? O kurde. To trudno się jeździ po schody. Aaaa! Dobra, to jest za trudno. Dobra, i tu jest to czwarte.
Trzeba tą kanapę poskładać. Halo.
Dobra, znowu babcia przyszła i nagadała. I sorki. No, ale tak to jedziemy sobie. Przez te bramki, co to tam jest? A tutaj jest. Gdzie teraz? Ech. Nie wiecie, jak się ciężko tym samochodem steruje. O, ależ to też zrobiłem. Dobra, jest kolejny tutaj.
Dobra. Ach. Co się stało? Dobra. To by było z tego odcinka na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć. Pa.